W tym materiale pokażę Ci, jak sprawić, aby ChatGPT podawał zawsze prawdziwe informacje i rzadziej się mylił. Nie przedłużając, zaczynamy. Na pewno podczas pracy z ChatGPT nieraz napotkałeś na pewien problem, a mianowicie ChatGPT podawał nieprawdziwe, nierzetelne informacje. Jednak temat dzisiejszego odcinka, czyli specjalny G P T, który pokażę Ci właśnie w tym materiale, minimalizuje to ryzyko praktycznie do zera, więc przejdźmy do konkretów, jak uzyskać dostęp do tego G P T. A więc wchodzimy do ChatGPT i w lewym górnym rogu klikamy Odkryj modele G P T. Następnie tutaj w wyszukiwarce wpisujemy konsensus i wybieramy to, co wyświetli się na samej górze. Po kliknięciu klikamy następnie Rozpocznij czat. No i tak naprawdę wszystko gotowe, możemy już prowadzić konwersację z tym G P T. Ale zanim zaczniemy, no to odpowiedzmy sobie na pytanie, czym w ogóle jest ten G P T i dlaczego warto go używać. A więc Konsensus jest to strona, na której znajduje się ponad dwieście milionów różnych prac naukowych i badań z praktycznie każdego dowolnego zagadnienia. A więc kiedy wpiszemy w tym G P T konkretne zagadnienie, które nas interesuje, no to nie dostaniemy od razu takiej bezpośredniej odpowiedzi od zwykłego czata G P T, tylko na początku zostanie przeszukana właśnie ta cała baza dwustu milionów dostępnych badań, no a następnie sztuczna inteligencja po przeanalizowaniu tych badań i ich opisu dostarczy nam jakiejś konkretnej odpowiedzi. A więc zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. No i załóżmy, że chcę dowiedzieć się, jakie są korzyści z korzystania z sauny, więc wpisuję w G P T na przykład najnowsze badania na temat korzyści, e, korzyści z chodzenia do sauny. Jak widzisz, napisałem tutaj najnowsze badania, ponieważ wiadomo, jeżeli mamy tych badań dwieście milionów, no to niektóre mogą być nieco starsze, więc jeżeli chcemy, no to możemy również sprecyzować tutaj w naszej, e, w naszym poleceniu, żeby to były na-, badania na przykład najnowsze, albo żeby to były badania najlepiej z dwutysięcznego, od dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i tak dalej, i tak dalej. No więc dobra, kiedy klikniemy sobie, e, i prześlemy tą wiadomość, no to jak widzisz, dostajemy tutaj odpowiedź. Oto przegląd najnowszych badań na temat korzyści zdrowotnych, e, z wykorzystaniem sauny. I dostajemy tutaj krótkie opisy, na przykład zdrowie sercowo-naczyniowe. I tutaj krótki opis oraz link do tego artykułu, do tego sobie za chwilkę przejdziemy. Jak widzisz, na podstawie tych badań ChatGPT będzie robił taką analizę, będzie te badania przeszukiwał, a następnie będzie nam tutaj pisał, co udało się znaleźć, jakie są badania na temat w tym przypadku korzystania z sauny. No i dobra, teraz przejdźmy sobie do kolejnego etapu. Jak widzisz, pod każdą z tych informacji znajduje się tutaj taki niebieski fragment tekstu. Mamy tu rok badania oraz kto to badanie przeprowadził. No i ten link możemy sobie kliknąć i po kliknięciu w ten link zostaniemy przekierowani na następującą stronę. No i na tej stronie będziemy mogli zobaczyć dodatkowe informacje. Między innymi znajdziemy tutaj link do pełnego badania, więc jeżeli będziesz chciał dodatkowo samodzielnie zweryfikować po prostu te informacje, no to po kliknięciu w ten link możesz na przykład zobaczyć full text i zostaniesz przekierowany wtedy do strony, gdzie po prostu wszystko jest rozwinięte i będziesz mógł to sobie wszystko samodzielnie sprawdzić. Opowiem Ci teraz o takim bardzo fajnym, dodatkowym przykładzie zastosowania tego G P T. Załóżmy, że prowadzimy nasze media społecznościowe, na przykład mamy jakiegoś bloga, jakiegoś fanpage'a, no, na temat na przykład korzystania z sauny. No i możemy zrobić coś takiego, że wpisujemy właśnie do czata G P T o te najnowsze badania na temat korzyści z chodzenia do sauny, a następnie na podstawie na przykład tego zaznaczymy sobie to myszką, klikamy ten przycisk i piszemy na przykład: na podstawie tego badania stwórz dla mnie dwa posty na Facebooka, prowadzę bloga dla na przykład miłośników sauny. I analogicznie oczywiście z każdym twoim, nie wiem, zagadnieniem, które chciałbyś poruszyć w twoim poście albo po prostu z tematyką twojego fanpage'a, po prostu wpisujesz konkretne zagadnienie, żeby sztuczna inteligencja wyszukała jakieś badania, a następnie tworzysz posty na podstawie tych badań. No i mamy na przykład post pierwszy, Twoje serce pokocha saunę. No i tu mamy krótki post i tu mamy również źródło. Oczywiście to źródło warto umieścić, żeby Twoi czytelnicy mogli również zweryfikować te informacje samodzielnie. No i w tym celu klikamy sobie tutaj ten przycisk, a następnie copy text. No i po prostu na końcu każdego posta możemy właśnie taki link zamieścić. To było na tyle w tym materiale. Jeśli temat G P T Cię zainteresował, jeśli chciałbyś poznać więcej takich bardzo użytecznych G P Ts, to jak widzisz w tym panelu mamy takiego e-booka pięćdziesiąt G P Ts. I w tym e-booku właśnie przeszukałem i na podstawie tego, co znalazłem, zebrałem pięćdziesiąt najlepszych G P Ts. Jak widzisz, każdy z nich jest tutaj opisany w tym e-booku wraz z przykładami zastosowania, wraz z wszystkimi linkami. A więc jeżeli jesteś zainteresowany właśnie, żeby takiego e-booka otrzymać, wszystkie inne materiały, które znajdują się właśnie w tym panelu, no to kliknij w link, który znajduje się w opisie tego materiału. A teraz dziękuję za uwagę i do usłyszenia.